Siemanko, jestem Kiro i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam moją historię, jak z dychy zrobiłem koskę. Na stronie g4skins jest opcja, aby samemu tworzyć skrzynki. Link do skrzyni, która jest głównym bohaterem tego odcinka, znajdziecie w opisie filmu. No i siadła emeczka. Robimy upgrade na jakieś trash skiny. A profit coraz większy. Otworzę kilka, a co się będę. No to ulepszamy na jakiś droższy przedmiot. Przez chwilę nawet zastanawiałem się, czy tego nie wypłacić. Przypomniałem sobie, że mam moją skrzynkę. Dla testowania stworzyłem jedną inną. Ale profit z niej był za mały. Szybki upgrade. Nie no, serio tak mało brakowało. No to otwieramy. Git, to mi się podoba. Oby tak dalej. XD. Tak się robi siano. Dobra, otwieram 10 i idę na upgrader. Ta chwila musiała nastąpić.
Got it, you expensive like the race. We can mess around, maybe plan a trip to Spain. All you gotta do is come to me, we on the way, way. Flip a bag, now I'm serving a Tesla. Going back, shawty with me, I stepped up. GTA for the ops, ain't no less up. Shawty born to be my angel, yeah, I'm blessed up. Cooking right up in the stew, got a cheddar fan. Yeah, I'm watching out for ops, yeah, they not my friends. People treat me like I'm Sony, cause I got some bands. Was a loner that was hustling, now I'm feeling stands.
Żeby wziąć udział w konkursie na darmowego skina, zostaw suba z dzwoneczkiem, daj łapkę w górę i zostaw dowolny komentarz. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Siemanko.